Króluj nam, Chryste. Święty Anskar. Święto Chrystusa Króla w Hamburgu. Pierwszy biskup Hamburga od 10 listopada 831 roku. A urodził się 8 września w 801 roku we Francji. Benedyktyn francuski. Święty Anskar. Dzisiaj przychodzimy dziękować Tobie za łaski, które przez Ciebie otrzymał Hamburg. A również prosimy naszego Chrystusa Króla, naszego Pana i Władcę. Dzisiaj była niezwykły dzień. Poświęcenie nowego prioratu świętej Teresy z Avila. W Hamburgu, mieście Maryi, Gwiazdy Morza. Tysiąclecie świętego Anskara prowadził Herman Cohen, Augustyn Maria od Najświętszego Sakramentu, urodzony 10 listopada 1820 roku w rocznicę praw miejskich Wadowic. Zawdzięczamy mu odnowienie Karmelu we Francji, w Anglii i w Polsce. Karmel w Wadowicach mu zawdzięczamy. Niezwykły karmelita z Hamburga. Tutaj, gdzie 8 września urodziny Anskara, narodziny Matki Boskiej w 1947 roku urządzono Exodus 47. Było to dla ich państwa Izraela włączone. 8 wrzesień 1947 rok. Rocznica 8 września w 1946, kiedy w Częstochowie kardynał Hlond zawierzył Polskę Niepokalanemu Sercu Maryi. Również rocznica 8 września w 1939 roku, jak w Gdańsku, został aresztowany nasz przyjaciel Bogumił Sojecki. Musiał przejść 7 obozów koncentracyjnych. Zmarł 15 grudnia w 2020 roku, mając 102 lata. Ostatni jego list to był protest przeciwko zmianie historii w Oświęcimiu, gdzie 4 lata był więźniem, gdzie został zamęczony jego brat. Przyczyną wszelkiego zła jest brak prawdy. Dlatego też przychodzę dzisiaj do Ciebie, nasz święty Anskarze, patronie tego miasta Maryi.
Bo Chrystus Król Tobie królował i nam króluje. To tak jak Kościół Serca Chrystusa Króla założył Deon 18 maja w 20 roku w Rzymie. Tam w tym kościele 60. rocznicę urodzin obchodził słynny polski papież, tak zwany polski papież z Wadowic. Mówił o tym, że to urodziny tego kościoła były jego urodzinami. Historię zmieniono. Kardynał Ryłko jest teraz tam kardynałem, bo to jego kościół, który promuje szatanistę Kika, którego za miliony otrzymał nagrodę honoris causa w Lublinie 26 czerwca 2013 roku. Wszystko mają zorganizowane. Chrystus Król króluje na świecie i dzisiaj też króluje w naszych sercach. I wszystko ma taką wielką moc. Dziękujemy dzisiaj tutaj również za naszego księdza Michała Woźnickiego. Nie przez przypadek był atak 8 września na kaplicę Cele na Wronieckiej, w rocznicę Eksodusu. W rocznicę tego dnia podobno umarła 96-letnia królowa Anglii, Elżbieta, która została królową 7 lutego w 52 roku, kiedy się urodziłam. Tego dnia aresztowano 3 kapłanów. 3 lata ich torturowali jako szpiegów Watykanu. Aresztowano księdza w Bazylice Chrystusa Króla w Katowicach, Adamczyka, który był również w kościele Świętego Macieja, tam gdzie zmarła nasza Dulcissima Hoffman, święta polska Tereska, śląska Tereska, moja patronka też. Bo dziękuję wszystkim świętym. Dzisiaj święty Anskarze. Ty wiesz, ty widzisz. I Chrystusa Króla wielbimy. Prosimy o świętych biskupów, o katolickich biskupów dla Hamburga, miasta Maryi. Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Prosimy o mszę świętą trydencką, by powróciła na Wroniecką, były klasztor dominikanek z 1282 roku. W tym samym czasie powstał co klasztor dominikanów w Oświęcimiu, nad którym 31 maja 1894 roku ukazała się Matka Boska. Tego dnia była poświęcona kaplica błogosławionego Piusa IX w Bazylice Świętego Wawrzyńca. Był obecny święty biskup Pelczar. Bóg wszystko widzi, tak mówiła mama świętego Jana Bosko. I widzi naszego księdza Michała Woźnickiego. I dziękujemy Bogu za niego, wysłannika Matki Boskiej. Jezu, ufam Tobie.